Hej wszystkim, z tej strony ja, Kay dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dzisiaj witamy w odcinku, no kolejnym już to naszym. Ja wiedziałem, że pod niektórymi odcinkami nie było żadnego komentarza. Dajcie mi jakieś znaki, komentarze, serio. Potrzebuję cokolwiek. Muszę sobie teraz sobie przy serka przypomnieć. No nie za lepiej, niedobrze. Potrzebuję zgniłego mięsa do jedzenia. Skąd to się wzięło? A. O. O, o. O nie. Um. O nie, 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 nie. Dawaj żarcie. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Trochę, trochę, trochę się ulecz, trochę, trochę. Nie, nie, o. O! Już trochę się czuć bezpieczniejsze można. Okej. Okay. Gincie slime. Gin! Um. Uhuhu, nie, nie, nie. Czemu taki już wstępu? Co to? O nie! Ej, Minecraft tutaj nie chcę akurat. No wiem, że jest fajnym filmem, ale... No chodźcie, chodźcie, potrzebuję ciebie żarcie. Chodź, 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 chodź. Zapraszam, zapraszam. Tak. Niom, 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 niom. Idealnie, idealnie, dobrze, bo jest jakaś szansa, dobrze, dobrze. Nie. Dawaj.
Okej. Eee, strajdę tytuł nie zapraszam, ale ciebie tak. Chodź. A, farmiar, farma normalnie jedzenia. <laughs> A tutaj nie było. Na razie to zablokujmy po prostu. Na wypadek. Ale no właśnie. Mm. A to nie jest druga pochodnia. Okej. Okay. O. Chodźmy na polowanie jakiegoś zombiaka. <clears throat> O, no chodź, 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 zombie, chodź zombie. Potrzebuję od ciebie jedzonka. Dziękuję. Bardziej się czuję pewnie, jak jestem w całym secie. Ale z całym akurat... U, u, u. U. No, żelazo sakro przygarnę. No i to się nazywa niezła ruda. No chodzi o rudę, rudę, rudę. Że nie o człowieka, tylko no po prostu. To się nazywa ruda. Jak z Minecraft filmu. To jest, to jest realistic. Normalnie. Dwie godziny, a tak to w Minecrafcie filmie. Dlaczego oni nie mogli ci po prostu zbudować zwyczajnego, nie wiem. Oż ty w dziuple. Żeby trajdę. No nie. Po mnie, po mnie, po mnie. Czy też po mnie. Uciekaj, uciekaj. To jest nawet przyjemnie. Uuu. Czemu nie mam jedzenia? Nie, tego nie mogę zjeść. No i widzę, nie wiem, czy by się nie skończyła przez to seria. Dopiero z, zaraz czterdziesty dzień. O, o.
O, oj, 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 jest problem. No. I co? Co? O, o, sorka. Już przeoczyłem akurat. E, niby nie żyje. He, he, he. Przebiję się z zombiakami. Mam pomysł. Dobra. Spadaj. No, musi jeszcze. Dobra, mam pomysł. Pójdę w tą stronę w ogóle w kopalnię. Uuu. Mm. Zostaw mnie. O, jest noc? Czekaj, co? Jest dzień. Jeny. Coś, znaczy, e, wcale nie włączyłem. E, wcale, wcale, wcale. Czy jak to jest? To ja mogę wrócić do powierzchni. I to sobie za parę dirta. Czy jest to tak nisko? O. Wezmę sobie drewno. Tylko na wszelki. Zawsze tak było, że musiałem wrócić po drewno. Chyba. Nareszcie. Światło dzienne. Oh my god, jak dawno. O, to... O, tego to już lepiej zbiorę. Tak? No chodź, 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 chodź. Uff, mam dosyć. I tyle. A dobra. Jestem tu też po tym. Hmm. Ciekawe. Przecież to jest przecinek szansy na to, na znalezienie takie coś. E, hola, hola, hola. E. Bijcie się dobrze. Aha, jeszcze mi tarcza pękła. No tego jeszcze nie grali po prostu. No, no, no. No, skrypę mnie chce. Nie, nie, nie.
Uuu, uuu, tak to lepiej nie robić. Oj, oj. Nareszcie drewno. O Boże, crafting. Jak dawno cię nie widziałem, Boże święty. To ja mogę to zrobić? Dobra. Co mi najbardziej potrzebne? Tarcza, Boże święty! Tarcza. Nara. Dobra. Konik! No dobra, teraz będę patrzył pod nogi. O. Nareszcie. O, nie, nie, nie. Co to jest? Uuu, fajnie. To nowy łuk. Superowo. <gasps> Tu ja mam konia? Dobra, to ja odniosę. No i odniosłem te konie. Ojej, naprawdę. Mam dosyć. Nie zmieniałem tego, bo mi się nie chciało. Dobra. Ja trochę jeszcze pozbieram drewienka. Idę do kopalni. I idę po jedzonko. No i o to chodziło. O właśnie takie żarełko mi chodziło. Ale widzowie, nie zrozumcie mnie źle. O, po prostu. No do rzeczy, ja się naprawdę. Chcę się postarać na odcinek, ale dlaczego się nie spodobały Steve z Podlasia? Po pierwsze, mapa to było długo. Jeszcze nie zrobiliśmy resztę Steve'ów, ale naprawdę staraliśmy się z kolegą akurat. Um, ale po prostu się jeszcze wrócę. No? Chcesz jeszcze fikać? Jak ci tu przyjdę po pieski, bo ja to wiesz mi. Oj, nie będzie fikać. Smycze, o Jezu, znalazłem je. Żelazo. Ty piekło wcielone. Oki, oki, oki. Mm, czekaj, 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 czekaj. Mm, faster, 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 to. Faster, faster, dobra. Trzeba tu jakoś coś wykombinować. Hmm.
O. Okej. Ty mi się przydasz do jedzonka. No mógłbym przypalić. Czekaj, co to? Niezniszczalność. A gdyby to było nieskończoność, oj. A, to byłoby pięknie. Nieskończony łuk. Ech. Woda, ale jakoś nie za bardzo lubię. Czy zombiak chociaż jeden może mi wydropić to jedzenie? Mhm. O. O, spadam. Uff. O, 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 o. Uff, ale fart. Um, ryzyko. Okej. Okay. Och, jedzonko. Kości. Ja, ile dało mi to? Hmm. Przynajmniej coś zjadłem. To nie było, to było głupie, ale jedzono mi to dało. A przyznam, jedzenie się bardzo przydaje. Uff, i to bardzo się pojadłem. Eee, w ogóle. Oj, to będzie mocno. Tyle wystarczy tak. Nowa.
Szczekam. Po długiej, nie wiem, tam trasie. Znalazłem coś. Znalazłem to. Ej, diaksy! <gasps> Diaksiki. Jak dawno was nie widziałem. No to tyle. Trzy diaksy. Słabiutko. Przynajmniej mam to. <laughs> Co jest? No co jest? O. Ile złota? Wow. He. Co to jest? No co, masz problem? Dobra, widzę po prostu. Ciężko się mi szuka diamentów i tyle. Dobra. O, jak to moje. Ile żelaza, ojej. <laughs> Teraz spróbuj to w ogóle przy tym. Hmm. Da radę. Inteligencja. Dobra, co mogę zrobić za to? Um, odwrotnie? O, pójdę sobie do góry. Hmm. To sobie jest. Uuu. <coughs> Seria niefo- niefortunnych zdarzeń. To mógłbym nagrać. Ej. Jo, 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 ej. Dwóch na jednego to trochę już przesada. Genialny pomysł. Patrz. No, ale... Diaksy!
Meno. Diamencik. Twardy diament. Mm. No żelazo, bo to też się przyda. No, złoto. Czekaj. Pół. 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 Hmm. Wow. Po prostu inteligencja. No. Może być to nie w takim momencie? Oh my god, oh my god, oh my god. To ty taki mądry? Tak? A może ktoś ciebie postrzeli? No, idealnie się skończyły strzały. Tego gagatka. O. <laughs> Żaden creeper mi nie wstanie. Sam się w ogóle zgładzi. Mm. Mm? Tam coś ma być? O, żelazo. W ogóle ile ma żelaza? O. Nie, dużo. Jednak jest kopalnia jakaś. Mikrotyci. Łamek. O, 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 o. O. Się grało w tego Minecrafta. E, wcześniej to e, em, pokazówki. Przed niezrobieniem najlepszego. Albo nie wiem.
Giniesz. Redstone! Bo ja mam chyba sklerozę. Skleroza, my girl. Tak? Tak? A jakby ktoś ciebie bił? No, jakby się poczuł? No właśnie. Źle. O. Właściwie to by już było. A tędy? A, no i jest problem. Hmm. Albo jednak nie. Nie! A pfu. Hmm. Hmm. Ciekawa ta kopalnia jak na mikro. Kopalnię. Lawa, czyli diaksy. Mm, mm, mm. No, czyli... Kurde, na myśli. Enderman! No cześć, stary dobry druhu. Easy. <laughs> Znowu te, cechy z perełką? O. Tajna pochoda w ogóle mi totalnie towarzyszy w tym Minecrafcie. Ech. Ale zdaje się, że to chyba koniec naszego odcinka. No, ale też dokończę chociaż to żelazo. Ale powrót kopalni będzie na pewno dobry. Ech. Nie chcę się wracać tam, ale dobra. Narka, widzimy się za niedługo. Może też, ale... Też zobaczymy się, widzowie, jakby dużo rzeczy, ale piszcie w komentarzach, co byście chcieli i co wam się podoba, jasne? Bo chciałbym wiedzieć. Ty, Minecraft! Seria powtórzenie kopalni. Właściwie już za niedługo, ej, za niedługo w ogóle połowa naszych odcinków pięćdziesiąt dni i za niedługo sto dni Minecraftowych. Tak, czyli nie wiem ile. Pa, nara.